Perkusja może być wszystko tak naprawdę. To może być pudełko, to może być garnek, to może być e, jakieś zapalniczki. Wszystko, co masz pod ręką i ten rytm, który wystukujesz rękami, to jest wszystko perkusja. Zapisałam się do szkoły muzycznej. Miałam gdzieś trzynaście lat, ale w tym samym czasie miałam zajęcia niemieckiego. I zawsze się spóźniałam. Oczywiście co wpływało na moje oceny. I zdecydowałam, że tym razem zostawię perkusję i wrócę do tego później. No i to później nastąpiło dziesięć lat później. Perkusję teraz mam dla siebie. To jest takie miejsce, gdzie przychodzę do salki po prostu na godziny, na dwie i wystukuję wszystko, co chcę, wszystko, co czuję. To jest taki sport, takie hobby, taka rozrywka. Ja poddawałam się, przyznaję się. W ciągu tego roku ja zaczynałam, później porzucałam, znowu wracałam, bo to nie jest, to nie jest takie łatwe, bo rezultaty nie widzisz od razu i musisz sporo czasu na to poświęcić. Arabella, piosenka, którą wybrałam, jest jedna z najtrudniejszych, bo jest bardzo dużo przejść. Perkusja jest metronomem dla zespołu. Na pewno to jest presja, na pewno to jest odpowiedzialność, dlatego dla nas rytm jest najważniejszy. To jest jakieś wyzwanie, ale nie jest takie trudne, bo później to się robi naturalne. Tak samo jak nie wyobrażałam sobie, jak można prawą nogą grać jedne, lewą nogą coś innego i jeszcze rękami różne rytmy, na trzy, na cztery, na sześć i tak dalej. Da się. I rzeczywiście bez perkusisty jakby da się zagrać piosenkę, ale ona nie będzie taka żywa. W każdym zainteresowaniu trzeba mieć cel, żeby widzieć, co możesz osiągnąć. Poznaję dużo perkusistów, żeby właśnie dowiedzieć się ich doświadczenia, jak oni to przeszli. No i mówią, żebym znalazła sobie zespół, bo z zespołem e, wspieracie się nawzajem. Chcesz się poddać, ale wiesz, że są ludzie, którzy od ciebie coś oczekują, no to musisz to zrobić. Dlaczego ty grasz nogi? Rozwalę to.
Czy spotkałam jakieś e, dziwne spojrzenia, szufladkowania odnośnie tego, że jestem muzułmanką perkusistką albo muzyczką? Myślę, że nie. Albo jestem za krótko w tym e, zawodzie, w tym, e, w tym społeczeństwie, albo po prostu muzycy są na tyle otwarci, że tolerują, akceptują wszystkich e, różniących się wyglądem, e, religią i tak dalej. A jeżeli w inną stronę, e, że mówię mm, ludziom z mojej religii, muzułmanom, muzułmankom, że gram na perkusji, to spotykam różne opinie oczywiście, jak wszędzie. Są ludzie powiedzą, no fajnie, fajnie, uczysz się czegoś nowego, a niektórzy zapytają, a po co ci to? I to po co ci to? To jest takie pytanie, które może zadać człowiek odnośnie wszystkiego. Tam ja, ja się uczę języków, a po co ci to? Ja uczę się perkusji, a po co ci to? To są ludzie, którzy nie chcą czegoś osiągnąć. Mi się tak wydaje, że są rzeczy, które nie trzeba pytać, po co ci to, tylko to robisz, bo to ci sprawia przyjemność. Podchodzę do tego bardzo spokojnie, że mi ktoś będzie szufladkować z obydwu stron. Ja robię to, co ja lubię, ja czuję się w tym dobrze. Nie gram jeszcze super, ale ja czuję się dobrze w tym procesie. Ja się bawię, że uczę się grać i im głośniej gram, tym bardziej się bawię. <laughs> Fajnie? To trzeba teraz nauczyć się grać równo. Bo pewnie każdy z nas ma jakieś marzenia i jakiś instrument, który chciałby opanować, ale brakuje właśnie tej odwagi i tego kroku.
Head. She's a modern lover, it's an exploration. She's made of outer space. And her lips are like the galaxy's edge. And I kiss the color of a constellation falling into place. My days end best when the sunset gets itself behind. That little lady sitting on the passenger side. It's The horizon tries, but it's just not as kind on the eye.